Okej, witam moi drodzy. Dzisiaj pokażę wam, jak na Windowsie osiem jeden zainstalować iTunes w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, aby mógł wam pójść. Jak macie iPhone'a sześć S, to musicie wiedzieć, jaką wersję iTunesa zainstalować. Już wam pokażę. Mamy dwie wersje iTunesa. My potrzebujemy tej starszej wersji kompatybilnej do Windowsa osiem jeden, natomiast iTunes dla Windowsa dziesięć będzie tą wersją. E, tutaj ja chciałbym wam pokazać krok po kroku, <coughs> co ja rozpakowałem. Trzeba programem siedem zip e, otworzyć jako archiwum. Rozpakowujemy ten plik. Mm, ok. Najpierw instalujecie ten plik. E, następnie siedem zipem otwieracie, e, albo i siedem zipem otwieracie e, katalog iTunes. E, rozpakowujemy program iTunes sześćdziesiąt cztery M S I. Następnie siedem zipem musicie zrobić ekstrakt dwóch plików. Mam nadzieję, że one będą w tym katalogu, bo już nie pamiętam, który to był katalog. E, to chyba nie ten katalog. Sorry, moi drodzy. Musimy ten katalog otworzyć, bo potrzebuję dwa pliki z tego katalogu. To są sterowniki. One są najważniejsze. I je, moi drodzy, musimy rozpakować. I tym przyciskiem myszki dajemy install. Zainstaluj. No i znowu mi widzi na nowo urządzenie. Ale to nie wszystko. Musicie odpowiednią wersję iTunesa zainstalować, już wam pokażę. Dobra, i teraz coś takiego. Rozpakujemy tylko sobie ten katalog, bo mamy sterowniki zainstalowane. Bo to jest wersja, która jest kompatybilna na Windows osiem jeden. Nam głównie chodzi o program komputerowy, tak abyśmy mogli zaktywować iPhone'a sześć S, jak macie iPhone'a albo nowszego, bo możecie również najnowszego z tego roku odpalić, nawet mając Windowsa osiem jeden i niekoniecznie Windowsa dziesięć czy jedenaście, bo ten system według mnie jest szybki i w pełni funkcjonalny.
Normalnie wasze urządzenie nie byłoby wykrywalne, a ja sterowniki U S B zainstalowałem. Za chwilę będzie widoczny, poczekajcie chwilę. Jest. Mamy widocznego iPhone'a naszego trzy mi dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i super, no i wszystko się zgadza. E, a mamy wersję iTunesa e, z dwutysięcznego. O, ale to i tak e, to jest akurat e, wersja pod Windowsa osiem jeden, bo najnowsza wam, moi drodzy, nie ujdzie. Ale sterowniki do iPhone'a to mam zainstalowane z tej wersji od Windowsa dziesięć. Już wam coś pokażę. Również on wykrywa sterowniki do iPhone'a, jak wchodzicie tutaj i w menadżerze urządzeń Device Manager powinniście widzieć coś takiego. Apple Mobile Device U S B Driver. To jest bardzo ważne. Wtedy wasz iPhone będzie wykrywalny. Nawet jak macie kartę sieciową, bezprzewodową i macie internet z telefonu, to możecie sobie z komputerem podłączyć i możecie mieć internet z telefonu. A jeszcze tutaj, upewnijcie się, że tutaj to jest odznaczone, żeby wam automatycznie nie wyłączał portów U S B. Zapomniałem o tym powiedzieć. Sprawdźcie, moi drodzy, czy Windows osiem jeden ma to odznaczone. Przy okazji o tym powiem, bo czasami on rozłącza automatycznie U S B trzy zero, ale iPhone e, może mieć problem z portem U S B trzy zero. Nie każdy komputer działa prawidłowo e, z iPhone'em, jak chcecie do portu U S B trzy zero podłączyć. Sprawdzę jeszcze tutaj, czy jest to odznaczone. Pozwól komputerowi, aby urządził to aby wyłączył to urządzenie, aby zaoszczędzić prąd. To samo tu. Power Management. Pozwól, aby komputer wyłączył to urządzenie, aby zaoszczędzić energię. To nie, to wyłączamy. Wyłączamy to, bo to jest niepotrzebne i powoduje to problemy.
Tak na przyszłość wam okazałem. Także mam nadzieję, że się mój tutorial wam podobał, bo jeszcze jest jego odpowiednik, który jest lepszy niż iTunes, bo ja głównie używałem e, programu tego Syncios Mobile Manager, aby móc skopiować pliki P D F bez problemu. Już wam ten program pokażę. Tak się to nazywa. Syncios Mobile Manager Application. To jest lepszy program, moi drodzy, niż iTunes. Nie polecam e, iTunesa do kopiowania plików. iTunesa. Tutaj możecie dać... Aha, już pokażę co i jak. Bo ten program wtedy wam będzie działał, jak właśnie macie zainstalowany ten składnik zainstalowany. Bo dzięki temu ten program będzie działał. I te sterowniki. Głównie instalujcie plik inf, ale to musi być razem z tym rozpakowane. No i dobra, i coś takiego. Pages, to są P D F-y, zainstaluję add i ja sobie biorę plik jakiś. Eee, P D F. Sąd Świętych, Polska, wersja językowa, bardzo ważne prorocze poselstwo. No i dobra, no i to chyba byłoby na tyle. Muzykę. Aha, muzykę wam pokażę, jak kopiuję. Nie chcę za dużo rzeczy kopiować, bo nie mam aż tak miejsca dużo. Dobra. Muszę zaraz się położyć, bo jestem trochę zmęczony. Czego tu jeszcze nie kopiowałem? Czy ja o czymś zapomniałem, czy... Mm... Muszę sprawdzić, moi drodzy, na moim iPhone'ie, czy wszystko skopiowane mam, bo mi się wydaje, że chyba coś pominąłem. Zaraz do was wrócę. Yy, o, nie mam jednego albumu. Nie mam wszystkie. Z wyjątkiem tego.
Into all kinds of trouble trying to be.
No, dobra, przekopiuję sobie i lewym przyciskiem myszki przeciągamy na to okno i on nam ładnie skopiuje. Ale pamiętajcie, aby raczej z U S B dwa zero portu korzystać. Zależy od komputera, bo jak miałem płytę główną Gigabyte U S B trzy zero, Gigabyte L M T U S B trzy zero, to w Polsce jak podpinałem kabel do U S B trzy zero portu, to blue screen pojawia się. Dlatego wolałbym, abyście używali portu na U S B dwa zero. To byłoby na tyle. Tak życzę wam miłego dnia, moi drodzy. I, i, i widzimy się w jakiś inny dzień. Jeszcze nie wiem w jaki. Może jutro. E, udało się tak zrobić, że O B S Studio na Windowsie osiem jeden działa mi, ale jak zainstalowałem go, to był błąd. Musiałem przekopiować z katalogu Windows e, jedenaście. O, tutaj mamy różne ciekawe takie opcje. Dodałem sobie taki filtr. Noise. O nie. Noise suppression. A, to jest ok. To trzymajcie się.